Hej wszystkim, to Julia i dzisiaj przychodzę do Was z Q&A, ponieważ dawno nie było Q&A, a pojawiło się kilka pytań, na które stwierdziłam, że chyba odpowiem właśnie szerszej publiczności. Będę odsyłać do tego filmiku. I są to pytania, które z reguły zadajecie bardzo poufnie, bardzo prywatnie, nie chcecie, żeby nikt o nich wiedział, i tak dalej, i tak dalej. Więc ja postanowiłam odpowiedzieć na nie tutaj. Po prostu. Dla mnie jakby nie ma tematu tabu, więc po prostu <laughs> odpowiem na nie w tym filmiku i mam nadzieję, że dotrze to nawet do tych osób, które bały się zadać takie pytania albo chciały i nie wiedziały jak. Także te pytania to są pytania, które dostałam od Was, więc ci, którzy się bali, to już będą miały na nie odpowiedź. Pierwsze pytanie, czy to normalne, że jedna pierś jest większa od drugiej? Tak, to normalne. U mnie też tak jest. Lewa chyba jest większa od prawej, z tego co pamiętam. <laughs> Drugie pytanie, jak powiedzieć mamie, że chcę pierwszy stanik, najlepiej wprost? Serio. Ja pamiętam, że powiedziałam mojej mamie, że chciałabym już mieć stanik, po prostu, że moje koleżanki mają i ja też chcę. I jakoś tak wyszło, że po prostu pojechaliśmy do sklepu i go kupiłyśmy, ale jeżeli bardzo się boisz, to nie wiem, na przykład napisz list do mamy, czy nie wiem, napisz SMS-a albo coś, wiecie, zawsze jest prościej napisać niż to powiedzieć, albo po prostu, nie wiem, idąc w sklepie, weźcie mamę właśnie na przykład na stanowisko tam, gdzie jest bielizna i po prostu dajcie do zrozumienia, że chcecie po prostu mieć pierwszy stanik. Wydaje mi się, że najprościej jest powiedzieć i najlepiej jest powiedzieć, albo właśnie napisać, no ale w jakiś sposób kombinować wydaje mi się, że trzeba, zwłaszcza dla osób bardzo nieśmiałych. Trzecie pytanie. Kiedy dostałaś pierwszy okres, jak powiedziałaś o tym mamie? Więc jakby moja mama już mi wcześniej tłumaczyła co i jak, z czym, dlaczego, więc ja nie miałam większego problemu, żeby o tym jej powiedzieć. Dostałam pierwszy okres jakoś jak miałam 13-14 lat, chyba 14, z tego co pamiętam. No i po prostu zawołałam moją mamę, krzycząc z toalety, że mama, mama, dostałam pierwszy okres, no to ona mi przyniosła podpaskę i tak dalej, więc tak to mniej więcej wyglądało. Ja po prostu jakby cieszyłam się tym, że wiecie, już jestem kobietą i tak dalej. To już jest ten moment właśnie, bo to wiecie jak to jest. Zawsze Wam mówią, że jak dostaniesz pierwszy okres, to znaczy, że jesteś kobietą, więc ja po prostu czekałam na to i jak już się doczekałam, no to po prostu powiedziałam to z entuzjazmem i jakby moja mama wiedziała od razu. Czwarte. Jaka jest Twoja opinia odnośnie edukacji seksualnej w Polsce? Według mnie jest totalnie za mała. W sensie Powinna być omawiana szerzej, w lepszy sposób, w bardziej zrozumiały. Wydaje mi się, że ten jakieś tam wychowanie do życia w rodzinie i tak dalej, kiedy dostajecie podpaski, jakiś tam kalendarzyk i mniej więcej pani Wam mówi, o co chodzi z okresem, to jest w ogóle bez sensu. Ja się więcej dowiedziałam od mojej mamy. No i wydaje mi się, że teraz mając dostęp do internetu też jest troszeczkę prościej, natomiast i tak wydaje mi się, że edukacja seksualna ogólnie w Polsce powinna być bardziej rozwinięta. Wiemy jak jest niestety, ale wydaje mi się, że jest to temat, który warto zgłębiać choćby na własną rękę. Jest profil na Instagramie Kasia, co z tym seksem, czy coś takiego. I ona tam naprawdę dużo rzeczy fajnych mówi, fajnie tłumaczy, więc jeżeli czegoś tam nie wiecie i tak dalej, to jej profil jest kopalnią wiedzy. Gdzieś ją Wam tutaj oznaczę, żebyście wiedzieli, po jakiej nazwie jej szukać. Także jak nie mamy tego w szkołach, no to edukujmy się chociaż przez internet z wiadomych źródeł. Kolejne pytanie, czy byłaś już u ginekologa i czy to boli? Oczywiście, że byłam. <laughs> Ja byłam w ogóle tuż po pierwszej miesiączce. I czy to boli? Nie. Jest to po prostu uczucie niekomfortowe, jeżeli chodzi o badania dopochwowe. Natomiast to nie boli. Generalnie te pierwsze takie badania, jeżeli jesteście w ogóle zestresowane i tak dalej, no to możecie sobie zrobić właśnie USG przez brzuch. No i wtedy jakby to totalnie nie boli, tylko żel może być troszeczkę zimny, ale spoko do przeżycia. No ale jeżeli chodzi już o te badania właśnie dopochwowe, no to nie jest to za komfortowe, ale to badanie też nie trwa jakoś super długo ani nic, więc wydaje mi się, że jakby z czasem to będzie kwestia dla Was przyzwyczajenia. No i tak samo na przykład cytologia też jest tak słabo przyjemna, ale generalnie do przeżycia. Kolejne pytanie, czy wstydziłaś się być nago przed chłopakiem? Na samym początku trochę tak, jakby nie wiedziałam co, jak, z czym, dlaczego. Wiecie, początki zawsze są trudne, ale generalnie jakoś tak przyszło i jakoś było okej po prostu. Wydaje mi się, że tutaj nie ma czego się wstydzić, nie ma jakby sensu, ponieważ prędzej czy później chłopak i tak Was zobaczy nago. No a wydaje mi się, że to wstydzenie się wynika zazwyczaj z niższej samooceny, bo jeżeli macie wysoką samoocenę, to raczej nie macie większego problemu z takimi sprawami. Kolejne pytanie, czy masz rozstępy lub celulit? Jak się ich nie wstydzić?
Mam rozstępy i mam celulit, więc generalnie jak się ich nie wstydzić, po prostu nie zwracać na nie uwagi. Wydaje mi się, że każda, może nie tyle co każda, ale większość kobiet, dziewczyn ma rozstępy czy celulit i nie ma w tym nic złego. To jest coś naturalnego, więc jakby nie ma się czego wstydzić. Ja na tą chwilę po tym moim przytyciu mam jeszcze czerwone rozstępy, więc one w ogóle są mega widoczne, chyba jeszcze bardziej niż celulit. Więc jakby wydaje mi się, że nie ma sensu tego wstydzić, bo to jest jakby wasze ciało i prędzej czy później wydaje mi się, że to zaakceptujecie. Ja na początku też byłam przerażona, jak zobaczyłam te swoje rozstępy i w ogóle był dramat, no ale po pierwsze, niewiele z tym mogę zrobić, po drugie, nie wygląda to aż tak źle, no a po trzecie, prędzej czy później rozstępy prawdopodobnie się w jakiś sposób, nie wiem, rozjaśnią, zbledną i tak dalej, więc będą tylko takie jaśniejsze kreski widoczne. A celulit, możecie się wspomagać jakimiś bańkami, ja na przykład czasami używałam tych z Cellublue, które tam większość influencerek poleca, ale ja jestem bardzo kiepska w regularność, więc no, więc u mnie to wychodzi tak jak zwykle, czyli po prostu zaczynam i nie kończę. Kolejne pytanie. Nie mam idealnego ciała i jak się tego nie wstydzić? No kurde, tutaj już chyba trzeba popracować troszeczkę nad samooceną, no bo umówmy się, ale większość dziewczyn nie ma idealnego ciała. Jest dużo profili na Instagramie, które pokazują zdjęcia, nie wiem, z 10-sekundową różnicą, kiedy ładnie się ustawią i powypinają i wyglądają super, a kilka sekund później, kiedy staną normalnie i wcale nie wyglądają tak super. Także wydaje mi się, że na Instagramie większość tego wszystkiego jest jakoś tam wykreowana. Większość tych póz już gdzieś tam mają dziewczyny zakodowane w głowie, że tak wyglądają dobrze i jest okej. Więc jakby nie ma się czego wstydzić. Nie wiem, czy jest na tym świecie kobieta, która twierdzi, że ma idealne ciało, bo każda z nas ma jakieś kompleksy, każda z nas tego w swoim ciele widzi jakieś mankamenty. Na przykład ja widzę kilka mankamentów w swoim ciele, natomiast osoby inne, które jakby mnie widzą, tego nie widzą, więc póki ja o czymś nie powiem, to te osoby nawet nie zauważają tych moich kompleksów, więc wydaje mi się, że to wszystko siedzi w głowie. Więc wystarczy popracować troszeczkę nad sobą, nad swoją głową i wydaje mi się, że powinno troszeczkę pomóc. Kolejne pytanie, czy miałaś problem lub masz problem z wrastającymi włoskami, jak sobie z tym radzić? Miałam taki problem i jedyne, czym sobie radziłam tak na szybko, to właśnie peeling gruboziarnisty. Mi się często włoski wrastały właśnie tutaj na nogach gdzieś, w niektórych miejscach, albo tutaj przy pachwinach i generalnie taki gruboziarnisty peeling pomagał.
No a jednym chyba z najlepszych sposobów jest to po prostu depilacja laserowa. Ja zaczęłam ją robić aktualnie na pachach, ale planuję też zrobić sobie nogi i bikini, więc wydaje mi się, że to jest najprostszy i najefektywniejszy sposób. Można tą skórę oczywiście nawilżać, właśnie robić peelingi i tak dalej. Jest to zupełnie mniejszy koszt niż depilacja laserowa, ale depilację laserową robi się chyba co 5 tygodni, czy jakoś tak, więc to też nie jest jakiś mega duży wydatek, więc wydaje mi się, że warto gdzieś tam o tym pomyśleć, jeżeli jest to jakiś tam duży problem. Kolejne pytanie. Przyłapał Cię ktoś kiedyś podczas seksu? <laughs> No, była taka śmieszna sytuacja, że jakby poniekąd tak, ale byliśmy pod pościelą i to było takie... <laughs> To był straszny cringe, naprawdę. I nawet nie mieliśmy się jak ubrać, ponieważ pamiętam, że ciuchy <laughs> spadły z łóżka, więc było śmiesznie. Ale no, to co, no trudno, no zdarza się, nie? Jak się mieszkało z rodzicami, no to jakby no, mogło mieć miejsce, więc tak, no. Wspominam, to znaczy w tym momencie ja się z tego śmieję, ale pamiętam, że wtedy nam nie było do śmiechu i to było takie what the fuck. <laughs> Ale no generalnie teraz się z tego wszyscy śmiejemy, więc no. I już ostatnie pytanie na ten filmik. Czy wstydzisz się chodzić bez stanika? Nie, nie wstydzę się chodzić bez stanika. W sensie, jakbym miała mniejszy biust, to na pewno chodziłabym bez stanika, bo to jest generalnie wygodniejsze i tak dalej. Natomiast wielokrotnie było tak, że wychodziłam bez niego i tak dalej i jakby no bez różnicy, czy go mam, czy go nie mam, jest okej. Więc wydaje mi się, że nie ma się czego wstydzić, zresztą to są tylko piersi, więc jakby co w tym złego? Wydaje mi się, że powinnaś chodzić ubrana tak jak chcesz i nie zwracać uwagi na to, co pomyślą inni lub co powiedzą inni. To jest ich sprawa. A jakby wydaje mi się, że Twoje samopoczucie jest najważniejsze, więc jeżeli czujesz się dobrze bez stanika, to po prostu chodź bez stanika. Jak czujesz się lepiej w staniku, to chodź w staniku. Ale nie zwracaj uwagi na to, co powiedzą inni, po prostu rób tak, żeby Tobie było dobrze i wygodnie, bo dopóki nie ranisz przy tym innych, jest jak najbardziej okej. Także to były wszystkie pytania. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Nie zapomnijcie się uśmiechać, a my się widzimy już w kolejnym filmiku. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji mojego kanału, będzie mi bardzo, bardzo miło. A ja się z Wami żegnam. Widzimy się już w kolejnym filmiku. Trzymajcie się ciepło. Pa!